Za naszymi kompanami. Nie ma źle. Ja się akurat muszę... Dobra, spróbujmy zrobić na przykład... To się chyba nazywało beczka. Takie coś w San Andreas kiedyś było. F5. Spróbujmy. I dobra, chwila. Lecimy trochę do góry nogami. Trochę spadamy. Jest beczka. No to super. Wybuchająca nawet bym rzekł. I okej. Jesteśmy trochę w tyle, co nie wróży nic dobrego, ale okej. I tu z tego co pamiętam było chyba paliwo, bo pamiętam, że pod koniec się kończyło paliwo. Nie chcę wam spoilerować, niestety to robię obecnie, ale no cóż. Korzystając z momentu, że lecimy sobie spokojnie, może bym o czymś porozmawiał z wami, ale nie jestem pewny o czym. Dobra, co oni zrobili? Aha, to jest chyba jak skręcają. Dobra, no to spoko, to ja mam jeszcze czas do skręcania. Nie wiem, co oni robią. To jest troszeczkę jak taniec synchroniczny. No cóż. Boże, oni naprawdę są... Obawiam się, że jeden się pali. A bo oni się strzelają z kimś, czyli prawdopodobnie tam będą jacyś wrodzy... Wrogie zera. Albo oni po prostu na mnie czekają, bo są tacy uprzejmi. Albo są jakieś turbulencje ciekawe. Tupolew normalny, Tupolew. Patrzcie, co oni wyprawiają. No i to jest błąd pewnie jakiś. Jak wy teraz tak zakręcicie gwałtownie... Jezus! Porąbało ich! No i gdzie ja mam teraz lecieć? To jest ciekawe pytanie. Jak będę... Nie wiem, co oni robią. Może teraz się już ogarnęli w miarę? Czy panowie się już ogarnęli? Skręcamy do góry, pięknie. No, teraz lecą spoko. Oni chyba musieli sobie zrobić małą przerwę, odpoczynek, porobić jakieś takie akrobacje tymi samolotami i okej. No, bardzo spokojnie się leci, jest wszystko w porządku. Także przypominam jeszcze raz o tych komentarzach, żebyście napisali, czy zwracacie uwagę w ogóle, kiedy ja dzielę te filmy, jak dzielę, czy was to denerwuje, że na przykład kiedyś się urywa w połowie wątka, następny filmik jest potem za tydzień i w ogóle nie wiadomo, o co chodzi. Bo jeśli tak, to jestem skory, jestem w stanie to zmienić, może tak. Jestem skory do zmian. W ogóle mam teraz straszną ochotę nagrywać. Mam nadzieję, że to się utrzyma jak najdłużej. Mam nadzieję. Mam dużo... Skończyliśmy koda. Dobra, gra zapisana, super.
Keep your eyes peeled, fellas. Those Japs took off from somewhere.
No, dobra, Japończycy się zwiali.
I can help you there, Cap. I got a small island to the right.
O, właśnie, mała wyspa. I teraz się zaczyna już w ogóle super zabawa.
You see that before, Pete? Over. It's not on my charts, Captain.
Tamto to było w porównaniu do tego, co będzie przed chwilą trening.
All right, let's take a look. Everyone on me.
Także, no, zapał do nagrywania jest. Mamy tego koda skończonego. Już praktycznie wy chyba jeszcze tego nie wiecie, bo tam bodajże wrzuciłem 8. odcinek chyba. A teraz właśnie planuję wrzucić 2 medale. Tylko że właśnie nagrywam to dopiero do tam... Nagrywam to tak jakby, bo to nie jest ta sama sesja, co była przed chwilą, bo ten kawałek z lotnictwem będzie pewnie... Boże kochany, dlaczego? Poczekajcie sekundkę, moi kochani. Okej, już ogarnąłem w miarę. Także ten odcinek będzie dokoptowany czy dokoptowany? Dokoptowany chyba. Nie jestem pewny. Albo ten odcinek będzie razem...
Zaserwuję ten odcinek razem z poprzednim. Znaczy, <laughs> może, kochany, nie. Bo to jest tak, sesja mi nie wystarczyła, żeby zrobić dwa... Poprzednia sesja nie wystarczyła, żeby stworzyć dwa 25-minutowe odcinki, dlatego musiałem dograć coś i postanowiłem, że dogram tą misję z samolotami właśnie. Czyli chodziło mi o to, że kawałek sesji dzisiejszej będzie połączony z kawałkiem sesji wczorajszej. Dlatego pewnie, no ale to pewnie zauważycie na filmie, więc spoko. Tak chciałem tylko powiedzieć, żeby nie było tej takiej niezręcznej ciszy, wiecie o co kaman. F5, jestem bardzo w tyle i to mnie nie pasuje, ale mogę strzelać stąd.
Captain, I just heard a jet SOS going out. Over.
O kurde, coś strzela do nas.
All right then, let's go to work, ladies. Over.
No, i teraz tutaj jest zadanie dodatkowe. My musimy zniszczyć wieżę radiową, to jest raz, ale tam są, jeszcze jest parę takich budynków, które też możemy zniszczyć, za to jest cel dodatkowy, ja go zamiar mam spełnić, chyba że będzie to naprawdę tak trudne, że już nie damy rady.
That radio tower's still standing, fellas. Over.
Stoi, bo tam jeszcze nie dolecieliśmy. Dobra, ja nabiorę teraz wysokości, żeby potem ładnie... To się jakoś nazywa, nie wiem, czy to nie są jakieś ten... Nie będę się ośmieszał. Opalne coś głupiego, coś tam było zdywanowe, tylko nie pamiętam jak. Dominik by się orientował w tym, bo kiedyś tam pamiętam, że jego wychowawczyni tak walnęła taką gafę właśnie z tymi... Tylko jak to było? Dywan... Ale to się pewnie tego nie dotyczy, więc... No cóż, dobra, to jest ta wieża radiowa i my musimy do niej strzelać. Tak.
There we go. Comm tower's out. Good shoot.
Dobra, strzelanie poszło, F5. Zniszcz japońskie bombowce, to spoko. My się zajmiemy się rozwalaniem wszystkiego, co tam jest na dole. Wiecie, że do nas już ktoś naparza. My się postaramy go rozwalić. Dobra, pięknie. I teraz do góry. Do góry i spieprzamy. Teraz nie pamiętam, co trzeba było zniszczyć, żeby ten... Zniszczyć cele w lagunie, ale coś trzeba było jeszcze takiego, to pamiętam jak na pewno. Tam są jakieś chyba składy amunicji albo coś takiego. Hangary chyba, hangary, dobra. Chociaż nie jestem pewny, czy te hangary nie są po prostu celami.
Give me a strafing run on those bombers. Over.
Boże, wszyscy coś chcą dzisiaj. Nie, ja dzisiaj nagrywam, koniec. Dzisiaj jestem po prostu zarezerwowany dla YouTube'a. Całego, moich kochanych widzów. O, to są te bombowce. Zaniedbywałem was, teraz wam to wynagrodzę. Nie wykołuję przez to. Samobójcza misja. Zniszczę? Do góry! Nie! Super, 75 życia jest całkiem okej. <laughs> Boże kochany, dlaczego ja zawsze muszę robić takie głupstwa?
Captain, we still got hardware in the lagoon.
Ech. Nie, wiecie co, ja to wczytam, bo to nie ma sensu.
Looks like a couple Jakes and Amtracs.
Tylko teraz F9 to było chyba wczytanie, dobrze myślę.
Over.
Przepraszam bardzo za tą gafę. Och, no cóż. Spróbujmy jeszcze raz. Gdzie ja jestem? A, jestem w miarę dobrej pozycji.
Give me a strafing run on those bombers. Over.
Nie, chwila, nie wiem gdzie ja jestem. Boże, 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 Boże. Do góry! I to trzeba chyba będzie zniszczyć. I teraz nie mogę patrzeć w dół, bo nie jestem pewny, czy jestem już na dobrej wysokości. Zobaczmy. Nie, nie jestem. F5, bo jest całkiem fajnie z życiem, wam powiem. 960, czyli straciliśmy przez całą misję, czy przez całą, przez dotychczas. Przez czas, w którym już, kurwa mać, nie umiem się dzisiaj wysłowić, do dupy takie coś.
Captain, we still got hardware in the lagoon. Looks like a couple Jakes and Amtracs.
Ale mamy dobrą pozycję strzelecką, tak jakby.
Over. Roger that.
Chodziło mi o to, że w ciągu całej misji straciliśmy na razie tylko 40 życia, więc jest spoko.
Lagoon's all quiet.
Do góry!
Great job, over. Roger that.
Okej, ale ja... Japońskie bombowce na pasie. Jest to coś jeszcze na dodatkową misję i ja to wypełnię, choćbym się miał zesrać tutaj. F5. Mamy 665, nie wiem, czy to był dobry zapis, no ale cóż. A i tak było zapisywanie wcześniej, także okej. Troszeczkę chyba harnąłem tym podwoziem.
Give me a strafing run on those bombers, over.
Boże, coś się stało. Dobra. I teraz tak, gdzie są cele? Tam jest coś takiego, tak? Ja mogę to zniszczyć nawet. Jestem w stanie chyba. Czy to się da w ogóle zniszczyć? Da się. Ja w ogóle ląduję tu, ja się nie będę patyczkował. Nie, nie będę ryzykował. Jedziemy do góry. Czy lecimy właściwie. Mam nadzieję, że nic mnie nie trafi. A strzelają, strzelają, skubańce strzelają. Zrobimy tak i będziemy nabierać wysokości. F5 by fajnie poszło. Nie, co to było na tą dodatkową misję? Na pewno coś było. Wiem, że jest jeden heroiczny moment, że trzeba zestrzelić takiego jednego myśliwca, ale to jest później na pewno, więc kurde, okej, teraz jest dobry moment. Kilos, nie spieprz, nie spieprz. Pięknie leci. Do góry. Musimy tą lagunę dobrze obadać. Wylecimy troszeczkę tam.
Give me a strafing run on those bombers, over.
Został jeden bombowiec. Na pasie. Sprawdzimy. Albo wiecie co, kurczę, ja się zatrzymam i sprawdzę. I zaraz wam dam znać, tak będzie najwygodniej, więc zaraz do was wracam. Okej, moi kochani, ciekawe, bo wychodzi na to, że nie ma żadnego dodatkowego questa. Nie, a byłem święcie przekonany, że coś tu było. Jest tylko heroiczny czyn, który pamiętam i który trzeba chyba zrobić w ogóle, żeby przejść tą misję, więc okej, nie zajmujmy się tym. Strona ta nie kłamie, więc... Znaczy na razie dobrze mi podpowiadała. Wydaje mi się, że wszystkie spełniliśmy. Nie jestem pewny nad jednym, bo tam było jakaś zniszczona kłódka i tego nie zdobyliśmy. Nie wiem, co to było za bardzo, ale dobra.
Ah, good run on the Betties.
Okej, super.
Bombers are done.
Udało się, to jedziemy stąd najlepiej.
All right, boys. We're clear. Great flying there, Conlon.
No, Conlin jest po prostu uniwersalny.
Everyone on me. Let's find our carrier and see if we can get our newest ace to land this bird.
Pilot, świetny żołnierz, marynarz.
Over. Roger that. Roger.
Nie jestem pewny, jak radzi sobie z pojazdami pancernymi, ale to pewnie się jeszcze przekonam, chociaż nie, niestety. To już wam zaspoileruję. Independence, USS Niepodległość, tak? Bo Independence to chyba była... Boże, ja was pozabijam wszystkich! Wypierdolę w pień! Zaraz wracam. Powyzabijam. Wszystkich. Tak mnie denerwują. Ja chcę dzisiaj nagrywać. Nie poddam się, nie ma bata, moi widzowie kochani. Ja mówię wam, ja dzisiaj nagrywam i koniec.
Stat check, everyone. Gunners 2, over. I'm good, Captain. How you holding up, Jimmy?
A potem zamierzam nagrywać Soldier of Fortune i Hack.
I'm all right. Over. I'm fine too, Cap. Frank, you still with me?
I'm low on ammo and need to change my shorts, but I'm still here.
A nie, to jeszcze nie jest koniec misji, jeszcze będzie to...
Over.
O Boże.
<laughs> Glad to hear it. Willie, you good back there?
Well, I ain't no natural fighter ace like Tommy Boy, but yeah, I'm good. Over.
Okay, let's cut the chatter. Our fleet's up ahead and we gotta get Tommy ready to land this bird. I'll talk you through it, kid. Don't worry. Over.
Dobra, teraz musimy już chyba lądować, tak?
Captain, I just heard from the Independence.
Nie, właśnie.
PBY spotted Danny and is picking him up.
Independence.
Ah, that's great. Over.
Yeah, but weird thing is they say they don't have visual on us. Over.
Come on, Pete. How can we see them but they can't see us?
Przepraszam, że cisza, ale czytam napisy.
Over. That's what bothers me.
Wam też polecam.
There's only one reason. Over. You gotta be kidding me. You want to skin out, Cap? Over.
Hey, what the hell's going on?
All right, listen. That isn't our fleet up ahead. It's a Jap carrier and destroyer. Now, we can't run because they've already seen us and we'll only lead them to our ships.
No właśnie, lotniskowiec i niszczyciel. To nie pancernik żaden, tylko niszczyciel.
We don't have a choice. We just gotta give them hell, boys. We'll hit the carrier first, put a hole in the deck, and keep their zeros grounded. Mike, Pete, you keep those fighters off us. Roger that.
Roger, Captain.
No to świetnie.
Unlock ordnance. We're gonna need everything we've got. Tommy, you got 4 bombs and a fish, so use them wisely.
4 bomby rybkę. Rybka to chyba jest jakaś torpeda, tak?
God be with you guys. Over.
Nie jestem pewny. Dobra, nie wiem jak tego się używa. Aha, F. Nie wiem, czy mam to kliknąć. Zrobię F5 jeszcze raz i kliknę F. I chyba na F będzie ta bomba lecieć. Dobra, mogę przełączać między... Aha, mam torpedę jedną. No to dobra. Wiecie co, użyjemy tej torpedy zaraz, bo to chyba będzie dosyć dobre. Dobre rozwiązanie, tylko to był jakiś nawias, a ja nie wiem, gdzie on jest. I to mnie boli. Tutaj. Dobra, chyba wybrałem <laughs> bombę, nie wiem. A, jest coś takiego, patrzcie. Dobra, jest jedna bomba. Tutaj w lewym dolnym rogu, jak ruszam kółkiem, to widzicie, to się zmienia. Dobra, ja nie wiem, gdzie my jesteśmy. F5. Jesteśmy przygotowani. I teraz chyba trzeba będzie kliknąć F. Ja nie widzę jeszcze tej floty i wy pewnie <laughs> wy też nie. Boże, jak to dzisiaj głupio brzmi wszystko, ale dobra, mam nadzieję, że wam się podoba. Już widzę mnóstwo japońskich myśliwców, będzie ciężko. To jest jeden z tych najtrudniejszych momentów. I trzeba to zrobić dosyć szybko. Bo z tego co wiem, ten cały niszczyciel też będzie do nas naparzał. Dobra, to są wrogie myśliwce, one lecą na mnie, mi się to nie podoba. Zaraz go dopadnę. Dobra, on się jara, on zaraz wybuchnie. Teraz ten. Co ty sobie myślisz, człowieczku? Chodź tutaj. A, ja potem panikuję, jak one są za blisko. To jest niedobre. Dobra, tam już widać flotę. Są trzy na moim ogonie, nie podoba mi się to. Nie będę zapisywał, żeby ładnie można było wczytać zaraz, bo pewnie źle się to skończy. Okej, teraz który jest który? To wielkie to jest lotniskowiec i tam musimy najpierw naparzać. I tam walniemy tą torpedę.
Dobra, postaram się to walnąć w jakiejś dobrej odległości od tego, żeby to miało jakieś ręce i nogi w ogóle, ta cała operacja, którą tutaj zamierzamy. Na razie go strzelamy. F5 jest ok. A potem będziemy bomby zrzucać, tak mi się wydaje. Nabieramy wysokości. Może to się źle skończy. Dobra. Dobra. Okej, teraz. Prawym F. Jak się bomby zrzuca?
Tommy, let's clear that deck and take out the bridge.
Nie wiem, jak się bomby zrzuca, super. Jak się rzuca bomby? No nie, nie mam pojęcia. Kurwa, to za... Muszę sprawdzić. Ach, następna broń, przeładuj, celowanie. Dobra, zrobimy tak. Metodą prób i błędów. F5... Nie, nie, źle zrobiłem, dobra. F, G, H, Ctrl. No i teraz mi mówicie, że jest taki świetny... Boże, nienawidzę tej gry, nienawidzę was wszystkich. Altem, tak? Nie altem, spacją. Teraz to ja mogę grać. Nie, nie mogę, jest jeszcze gorzej. Ale jakbym ja miał taki... Boże... Okej, teraz możemy strzelać w nich. W tą wieżę. Do góry! A! Kilos. Dobrze, ogarnąłem. Ale jak się zrzuca te bomby? Może dwójką, trójką, czwórką, piątką, ogon, wszystko nam strzelają nam po skrzydłach. Nie wiem, co mamy zrobić. Nie wiem, jak się używa bomb. To jest... Co się dzieje w moim samolocie? Weź się, uspokój! Dobra, musimy rozstrzelać to, żeby one nie mogły wystartować. Dobra, to się nam udało. I teraz pytanie, jak są te bomby? F5, G, H, J, K, I, P, O, U. Zrzucaj to chuju. Może lewy alt, shift, shift, shift. No, na shifcie, dobra, mamy. Okej, czyli F9. Mam nadzieję, że to było F9 i że nie wyłączyłem nagrywania, ale nie... Ojej, coś pierdyknąłem. Nie włączyłem. Dobra, staramy się teraz. Pięknie się staramy i teraz nie w tego drania zrzucimy. Ja ci dam zaraz.
All right, let's tear this sucker apart.
I teraz pyk! No tak, po prostu świetnie. Nienawidzę tej gry. Dobra. Będziemy strzelać tak.
I shift. Czy teraz to się uda? Ja nie wiem, co to za głupi samolot, że on strzela tymi bombami normalnie, bomby lecą do tyłu, on leci do przodu. Trzeba wczytać grę. Jezusiczku. To będzie ciężkie. A nie jestem pewny, czy da się... Nie da się chyba obejść bez bomb, więc... No cóż. Musimy się tego nauczyć szybciutko. Swędzą mnie plecy. Do dupy to życie. <laughs> Okej. Postarajmy się. Najpierw zniszczę tego cholernego niszczyciela, bo on mnie denerwuje. Boże, gdzie ja jestem? Okej, czyli jeżeli on daje te bomby do przodu, to ja... Tak.
All right, let's tear this sucker apart.
Spróbujmy, no. Dostań, ale patrzcie, jak pięknie. I następna. Dobra, jak to go nie zabiło, to ja nie wiem. Subcio. Nie, nie zabiło go, no ja nie mogę po prostu. Mam jeszcze dwie bomby i torpedę. I coś się niedobrego dzieje, dobra. Teraz tak. Szybko, wyrównaj, wyrównaj. Shift. Dostały, pięknie. I shift. I pięknie, no trafiło. Subcio. No tylko, że problem w tym, że została nam torpeda. Możemy tym zniszczyć coś chyba. Dobra. Raz kozie śmierć. Shift. Shift, Oj. Czy to trafi? Trafi, tylko problem w tym, że nic mu nie zrobiło. To mnie martwi. Co mamy zrobić? Zniszcz japoński... No to jest bardzo fajnie się mówi wszystko. I ostrzelamy go może, tak. Da radę. Okej, można mu to tak robić, tak. Wszystko super, nie mamy bomb. Nic nie mamy właściwie. Niszczyciel się dymi. Ale nie jestem pewny, czy to jest dym przez uszkodzenia, czy dym z komina. No to nic nie działa, no. Chyba to troszeczkę zrąbałem. No jeżeli tak, to czytamy grę i będzie ok. Mamy po prostu te armaty może zniszczyć. Czy co to jest? Nie armaty, tylko... No na pewno to ma jakąś specyficzną, ciekawą nazwę, której nie znam niestety. No nie, to jest po prostu niemożliwe. Nie uda nam się tego przejść. Nie uda nam się mieć wszystkiego naraz. Czy coś takiego to było.
Carrier is dead in the water.
O, super, dobra.
Now let's finish that destroyer.
To się udało. Rozstrzelaliśmy dziada. Teraz postarajmy się rozstrzelać tego małego skurczybyka. Czy małego, no. W porównaniu z lotniskowcem małego. Dobra, i teraz już po tobie. Dostałeś dwie bomby centralne. I chyba jedną torpedę. Dobra, super, już się pali. Pięknie. Czy on...
She's done, Tommy.
Super, F5, pięknie, no udało
Great shooting.
He got them both?
się.
This kid's unbelievable.
No jesteśmy niewiarygodni ludzie.
That's great work, Tommy. Great work. You see that, Mikey? Over.
Epicko.
Mikey.
Dobra.
He and Frank had to bolt for our fleet. Said that they was getting low on fuel. Over.
All right then, let's get out of here before anyone else shows up.
Dobra, i teraz jeszcze będzie jeszcze jedna ciężka, ciężka chwila dla nas.
Pete, you made contact yet? Over. I did, Captain. USS Independence is nearby. Follow my tail and let's go home. Over.
I teraz już wystarczy, że wracamy na pokład, co też w sumie nie jest takie proste, a przynajmniej kiedyś, jak to grałem, nie było.
Roger that. Pete's on lead, let's go. Over.
Pamiętam, że jak lądowałem już na tym lotniskowcu, to zawsze musiałem wrąbać w wieżę, czy coś takiego. A to nawet nie trzeba było dobrze wycyrklować, tylko wystarczyło wlecieć w pewną strefę i on już sam automatycznie leciał. A ja chciałem tak jakoś tak, wiecie, tak efektownie, efektywnie, czy bardziej jakoś tak.
You're too far away, Tom.
Jestem za daleko, ale nie mam pojęcia, jak można przyspieszyć. Aha, bo my lecimy w złym kierunku. Dobra, to może macie rację, że jestem troszeczkę daleko jednak. <laughs> Boże, ja się naprawdę czasami rozbrajam.
You're too far away, Tom.
Zagapiłem się, zagadałem. No ale dobra, już was widzę, widzę te wraki, także znamy drogę. Dobra, to niech leci na autopilocie. Ustawimy myszkę, autopilot jest włączony, super. No, teraz by była świetna okazja, żeby o czymś pomówić, ale jak cholera zawsze mam tematy do takich różnych rozmów wzbudzających refleksję, czy zmuszających do refleksji, to dzisiaj ni chuja nie mam pomysłu. No cóż. O, jestem ciekawy na przykład waszego gustu muzyki. Znaczy gustu muzycznego, tak, bardziej tak. Jaki preferujecie typ muzyki, rodzaj? Pewnie większość preferuje rap. <laughs> Tak, to jest... Kurczę, rap jest strasznie popularny teraz, szczególnie wśród młodzieży, tak zwanej gimbazy. Chociaż strasznie nie lubię określenia gimbus, wiecie, bo gimbus, gimbaza to są jednak określenia stereotypowe, strasznie przypisywane do wszystkich ludzi, którzy uczęszczają do tej samej placówki, a to o niczym nie świadczy tak naprawdę, bo są ludzie, którzy są gimbusami, znaczy gimbusami, którzy zachowują się jak ci tytułowi gimbusi w liceum albo i dalej. Dlatego wiecie, jak zanim kogoś nazwiecie gimbusem w komentarzu albo coś takiego, pomyślcie dwa razy, czy warto. Nie ma nic uwłaczającego w tym, że ktoś chodzi do gimnazjum, bo praktycznie wszyscy chodzimy do gimnazjum. Chyba że ktoś zakończył edukację po podstawówce i wtedy można go nazwać gimbusem. No. A znam takiego człowieka, który nie ukończył gimnazjum, miał wykształcenie niepełne. To jest dopiero przerąbane, wyobraźcie sobie. I co po takim wykształceniu można robić? Ciekawe. No ale wracając do mojego <laughs> pytania i automatycznie prośby, jednocześnie nie automatycznie, przepraszam. Ten wasz gust muzyczny możecie opisać bardzo chętnie. Już was pytałem o ideał dziewczyny i też odpisaliście, byłem bardzo zadowolony, przeczytałem całkiem śmiesznie. Cieszę się, że nie jesteście powierzchowni, że nie powiedzieliście, wiecie, duże cycki, duże nogi, fajna dupa. <laughs> I to, wiecie, staraliście się opisywać charakter, a to jest bardzo ważne. Bo mimo wszystko kobieta to nie tylko ciało. Mimo wszystko, pamiętajcie, mimo wszystko. To jest też ważne, bo nie mówię, że nie, ale wiecie.
Hey, Kyler, where the hell you going?
Nie mówię, że to jest nieważne, ale jednak charakter powinien przeważać.
No, <laughs> taki jest mój pogląd. Dobra, F5.
Gonna get lost out there, Tom.
No i co ja poradzę, że się zgubię, jak nie poczekacie na mnie. Lecę i lecę. Nie moja wina, że pomyliłem kierunki i leciałem w drugą stronę. Właściwie to moja, ale to trudno. Nie ma pilota, jestem tylko tym. Jestem na zastępstwo. Ciekawe, czy my tam kiedyś dolecimy, czy tak będziemy sobie lecieć i fruwać jak ptak. USS. Świetne samoloty. No, <laughs> fruwać i fruwać jak ptak, albo po prostu skończymy na dnie bez paliwa. Boże, Boże. Jeżeli ja miałem jakiś szybki zapis w niewłaściwym miejscu... Nie, dobra, jest chyba w miarę spoko. Przynajmniej mam taką nadzieję... Nie, nie jest w miarę spoko. Jesteśmy za daleko, a kończy się paliwo. Nie wiem, gdzie to paliwo jest pokazane. Świetnie, po prostu świetnie. No pięknie, po prostu super. God damn it, Boże kochany, co... Nie, to po prostu tylko u mnie, żeby zniszczyć całą flotę, rozpierdolić wyspę, wszystkie zera na niebie, wyczyścić niebo i zginąć przez brak paliwa. Wczytujemy. Lotnicy, autozapis, może to mi pomoże, mam nadzieję, bo jeżeli to, to ja nie wiem. Tak właśnie, to jest urok szybkich zapisów, to jest bardzo fajne, bo jest szybkie, jak sama nazwa wskazuje.
Stat check, everyone.
Ale jak już cholera trzeba, kurde...
Gunners 2, over. I'm good, Captain. How you holding up, Jimmy?
W złym miejscu zapiszecie, a nie macie, wiecie, tego takiego jakby automatycznego zapisu albo ręcznego, tak było zawsze w Falloutie, był szybki, automatyczny i ręczny.
I'm all right. Over. I'm fine too, Cap. Frank, you still with me? <laughs> Yeah, I'm low on ammo and need to change my shorts, but I'm still here.
A ręcznych się nie robiło, bo to za długo trwało i zawsze się szybkim jechało.
Over.
I potem jak się coś źle zrobiło, pomyliło w rozmowie, to się potem działy cuda
<laughs> Glad to hear it. Willie, you good back there?
Well, I ain't no natural fighter ace like Tommy Boy, but yeah, I'm good.
niewidy. Dobra, zrobimy tutaj zapisywanie szybkie.
Over.
Okay, let's cut the chatter. Our fleet's up ahead and we gotta get Tommy ready to land this bird.
Nie.
I'll talk you through it, kid.
Nie.
Don't worry. Over.
Nie.
Captain, I just heard from the Independent.
Nie. Boże, Boże, kurwa mać.
PBY spotted Danny and is picking him up.
Widzisz i niech, że muszę jeszcze raz rozpieprzyć tego choler.
Ah, that's great. Over. Yeah, but weird thing is they say they don't have visual on us.
Muszę jeszcze raz rozwalić flotę. Dobra, moi kochani, ja muszę te nerwy opanować i zaraz do was wrócę, jak rozdupczę to jeszcze raz.
Over. Come on, Pete.
Boże, Boże.
How can we see them and...
Do zobaczenia za sekundkę. Okej, moi kochani, nie wiem, jak wam opisać to, co przeszedłem przez chwilę i najlepiej tego nie zrobię po prostu. Ale cholera... To była gehenna, moi drodzy, gehenna. To w porównaniu z tym, co ja musiałem teraz robić.
Guys, you see me coming at you? Over. Yeah, we see you, Mikey. Thought you was out of fuel. What the hell you doing? Over. I got a Jap on my tail.
A, właśnie, to jest ten heroiczny moment.
I'm flying on fumes and my gunner's hit it. He's passed out. I'm coming head on with one of you. When I pull up, you take him out. Over. I hear you, Mike.
Dobra, musimy pomóc, ale ja ich nie za bardzo widzę.
Just bring him to us, buddy.
To jest chyba to. Dobra. Pięknie, udało się.
You get him? The kid got him, Mikey. You're clear. Over.
Mały go dorwał. No, dzięki, dzięki.
Man, I owe you one, Tommy.
Widzicie, uratuj Fra... A, to Franka. Myślałem, że Willega.
Listen, Frank's hit pretty good.
Dobra.
I gotta land. Over.
A, i Frank oberwał, dobra.
All right, let me get Tommy landed first.
Okej.
He doesn't know better, but he's just about out of gas, too.
Super, dobra, udało się.
Then you're up.
Chodziło mi o to, że po prostu przeszedłem gehennę, żeby zniszczyć tą chędożoną flotę.
Conlon, listen to me. I want you to line yourself up with the deck.
I to, co zrobiłem na nagraniu w porównaniu z tym, co zrobiłem przed chwilą, było cudem.
When you're close to it, throttle back and just try to glide her in. You're Only gonna get one shot at this, but you can do it.
No, jedna próba, damy radę, chyba że mi się zaraz samolot wyłączy jak poprzednio.
Over.
Czy wyłączy, <laughs> no. Wiecie, o co chodzi, silnik się wyłączy, bo brak paliwa itp. Itd. Oliwka. Ludzie, mam do was prośbę w ogóle jeszcze <laughs> jedno, a co tam? Jak znacie jakieś gry o zombie, albo jakieś dobre filmy, to śmiało piszcie w komentarzach, moi drodzy, bo jestem naprawdę napalony na tą tematyką. Wiem, że to trochę głupio brzmi, ale cóż. Dobra, i to jest właśnie ten lotniskowiec. A ja co tu wyprawiałem, jak nie wiedziałem, że tu trzeba po prostu podlecieć pod niego. Na tamten pancernik, na ten po lewej, na ten po prawej, na każdy statek próbowałem coś... O, nieważne. A to wystarczy tak ładnie tutaj tylko.
That's it, kid. Keep it steady.
Dobra, musimy tak, widzicie. Po prostu trzymać się równo. Ja się starałem jakoś, nie wiem, kurwa kłować. A, to szkoda gadać po prostu.
You can do it, Tommy.
Wiem, że dam radę, nie bójcie się. Aha, dobra, my tu chyba musimy jakoś... Troszeczkę zlecę.
Throttle back. Slow her down.
Dobra, udało się. Fuh. Mój Boże, ludzie drodzy, dobra. Nie widzicie, wystarczyło tak po prostu podlecieć na automacie. Ja się starałem. Ja się w ogóle leciałem trochę za wysoko, a potem nagle starałem tak jakby... Ach, tak jakby, nie wiem, jak to się nazywa.
Conlon, every pilot will tell you, any landing you walk away from, well, it's a good one.
Poczekajcie. Wbijać się w ten samolot, jeżeli... Znaczy w samolot, ten pan lotniskowiec, jeżeli wam to coś pomoże, no to okej.
Over and out.
Dobra, moi kochani, więc to była część z lotnikami. Widzimy się w następnej części. Dzisiaj komentarz był troszeczkę nieogarnięty, no ale cóż, taki też jest potrzebny, więc do zobaczenia w następnych częściach Medal of Honor Pacific Assault. Trzymajcie się, cześć!